Pewności siebie, nie obawiać się! Grać! Jeszcze więcej wiary! Jest mocno! Widać to! Przyjechaliśmy do Walii, kurwa, gramy jak u siebie! Przygotowani jesteście mocni, jesteście silni! Weź na to boisko i pierdoli! Jednym z faworytów do przerwy. 1-1 potrafimy grać jak równy z równy. Trzeba dalej grać, trzeba dalej szukać tych wyzwań, ciągle chcieć tą piłkę. I to jest właśnie to, jak padniesz, będzie zmiana. Są następni, którzy czekają tylko, żeby wejść. Ale musimy od siebie dać serducho, jeszcze więcej. Piłka stykowa, to musi fruwa. Wejść na tą drugą połowę, zrobić wszystko, żeby ten mecz wygrać i będziemy zadowoleni. Jest 50 tysięcy ludzi na stadionie. Jest ludzie, którzy w was wierzą. Trener, który w was wierzy. To wy musicie teraz sami uwierzyć w siebie. Jeszcze raz wam mówię. Nie wierzycie w ogóle w siebie i w swoje umiejętności. Potraficie każdy grać w piłkę, tylko sprzedać to na boisku teraz. Wziąć tą piłkę, zabrać, wygrać pojedynek, wywalczyć tą piłkę. I za wszelką cenę dążyć do tego realizowania, co robimy. Każdy z zawodników! Spójrzcie na siebie, uwierzcie trochę w siebie, no! Każdy w klubie gra jednym czy drugim! Każdy w klubie jest wiodącą postacią! Przekazać to na boisku teraz! Wyjść na to boisko, pokazać charakter i uwierzyć sami w siebie! Jak nie wierzycie, to wam mówię, trener was wierzy! Panowie, zyskaliśmy coś innego dzisiaj ważnego. Najważniejsze, charakter. Bo właśnie w takich momentach, jak jest dużo właśnie takich trudnych sytuacji, jak jest dużo, jak jest wiele komplikacji, to drużyna pokazuje charakter. I w takim momencie taki wygrać mecz, to jest sztuka. I teraz jako drużyna, jak wszyscy będziemy zapierdzielać, jak wszyscy będziemy dążyć, to możemy coś zrobić. Jeszcze raz wam mówię, nie mamy się czego obawiać, trzeba zrobić wszystko. Grać, walczyć i zapierdzielać. I wiara w to, co robimy. I będzie dobrze. Brawo, panowie!